Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na gigantyczny haul zakupowy z Sheina na jesień. W tych dwóch olbrzymich paczkach znajdują się głównie swetry, więc pomimo tego, że paczki są duże, to tych ciuchów tutaj nie ma aż tyle, ile by się wmieściło, gdyby to były ciuchy na lato. I zacznijmy sobie od tej mniejszej paczki. Muszę Wam powiedzieć, że wyjątkowo długo mi szły te paczki, ze względu na to, że czekałam na nie ponad 2 tygodnie, a bardzo często było tak, że już gdzieś po tygodniu, po około 10 dniach te zamówienia zawsze do mnie przychodziły, umieściło się to w czasie mniejszym niż te 2 tygodnie, a teraz po ponad 2 tygodniach dopiero do mnie przyszło. Są to takie ubrania typowo na jesień, ale z tego co patrzyłam, to jest też kilka takich cekinowych rzeczy, które śmiało można gdzieś tam już wpasować w kategorię świąt. I zacznijmy sobie tutaj od takiego sweterka. O, i właśnie ten sweterek jest takim przykładem, gdzie gdzieś tam na święta można by go ubrać, ze względu na to, że on ma tutaj takie drobne kokardki, idealnie jak moje <laughs> nowe paznokcie, z takimi cekinami, więc gdzieś tam na przykład na święta też można śmiało go założyć. Taki rozpinany kardigan, te kokardki, one są tutaj po prostu takie na agrafki. Próbuję się przekonać do takich swetrów. Jeśli chodzi o materiał, to identyczny jak ten sweter, który mam na sobie, a ten sweter, który mam na sobie, on jest z Zary. Sweterek całkiem spoko, może przekonam się do takiego formatu swetrów, bo ja po prostu przy takich swetrach strasznie boję się tego, że coś mi tutaj wyskoczy. Sweterek jest właśnie, trzyma się tutaj tylko na tych kokardkach, na tych agrafkach i ja się boję, że jeśli gdzieś tam się odchylę, to mi to wyskoczy. Jeśli chodzi o wykonanie, to jak najbardziej na plus, super i taki bardzo milusi materiał. No sweterek jest cienki, natomiast myślę, że on po prostu taki miał być. To nie miał być jakiś taki mocno ultra gruby sweter, więc wydaje mi się, że taka jakość typowo sieciówkowa. Boję się, że to samo będzie z tym swetrem, ponieważ jest to ten viralowy sweter, który był viralem w zeszłym roku. Ten sweter z kokardkami z H&M-u. Jeśli chodzi o H&M, to szczerze średnio lubię tam kupować, bo mam wrażenie, że H&M strasznie się popsuł. Natomiast no, nie będę ukrywać, że te swetry, które pojawiły się w zeszłym roku, te takie typowo świąteczne właśnie z cekinami, podobały mi się. Mogę porównać jakości, bo szczerze nie pamiętam, jak było z jakością wtedy w tamtych swetrach. Nie wiem, czy one były grube, czy były cienkie, jak z tą podszewką. Natomiast jeśli chodzi o ten sweter, to no niezbyt mi się podoba jakość. Jest taka, no raczej średniawa. Ten był zdecydowanie bardziej przyjemny, bardziej porządny. Ten to już jest taki typowy, mam wrażenie, mimo wszystko Shein. Nie wiem, czy każdy taki sweter podobny, czyli właśnie z cekinami, gdzie jest ta podszewka, będzie wyglądać w taki sposób, natomiast ten nie prezentuje się jakoś naprawdę dobrze. Zdecydowanie bardziej podobał mi się ten poprzedni. Te kokardki tutaj się w ogóle nie odznaczają. Wiem, że jeszcze był właśnie ten biały z czarnymi kokardkami i może to wyglądałoby lepiej, natomiast no nie. Ja czuję się w tym bardzo dziwnie i nie wiem, czy jest to po prostu wina tego kroju, czy wykonania. Po prostu totalnie, totalnie nie dla mnie. Idziemy dalej i mam coś takiego beżowego, ciężkiego. Wydaje mi się, że jest to jakiś zestaw. I tak, mamy tutaj zestaw. Jeśli chodzi o tę część, to jest to spódnica. Jeśli chodzi o górę, to mamy taki typowy golfik. Natomiast jest to bardzo duże, takie wręcz oversize i nie wiem, jak się będę w tym czuła. To jest straszny bubel. Przede wszystkim to jest bardzo cienkie, więc wszystko prześwituje i jak sobie tutaj wsadziłam ten sweter do środka, to jak widzicie, nawet ta część po prostu wszystko tutaj widać. Dodatkowo to na zdjęciu wyglądało na pewno dużo lepiej, natomiast na mnie wygląda to słabo i w ogóle nie tylko na mnie. Myślę, że na wielu osobach będzie wyglądać to tragicznie, właśnie przez to, że jest to takie dość niekształtne, cienkie. Dodatkowo ten sweter strasznie gryzie, więc niestety, ale to jest totalny bubel, wszystko prześwituje i jest takie po prostu no totalnie niekształtne. Myślę, że na wielu osobach będzie wyglądać źle. Wchodzimy teraz do tej dużej paczki. Znowu coś takiego kremowego. Ja w sumie same takie kremowe rzeczy pozamawiałam. Inne kolory średnio mi się podobają. I jeśli chodzi o to, co to jest, to mamy taki sweterek, który jest o kroju takiej hiszpanki, czyli ma ramiona opuszczone na dół i jest właśnie w takie wzory. Jeśli chodzi o materiał, jest bardzo przyjemny, bardzo też wydaje się taki gruby, mięsisty. Ten sweterek naprawdę bardzo mi się podoba właśnie przez te odkryte ramiona, bo to dodaje takiego czegoś innego. Fajne, tutaj można dać jakiś naszyjnik, więc to będzie super komponować się właśnie z jakąś biżuterią. Bardzo mi się podoba, jest milusi, taki właśnie mówiłam, mięsisty, więc jak najbardziej na plus, chociaż osobiście uważam, że mógłby być krótszy. Do kolejnej rzeczy, która jest czarna i tutaj też mamy kokardki, natomiast one są tutaj, jak widzicie, po bokach. Dodatkowo tutaj, gdzie są te kokardki, to są takie jakby, o, dziury. Tak jak myślałam, przeszkadza mi to, że on jest taki wielki, taki oversize. Jeśli chodzi o swetry, dużo bardziej wolę takie przylegające niż po prostu takie wielgachne. Jeśli chodzi o kokardki, bardzo mi się podobają, dodają czegoś takiego nietypowego. Mogły rzeczywiście być w innym kolorze, żeby się bardziej odznaczały, na przykład w białym. To myślę, że dużo lepiej by się komponowało. Więc ogólnie sweter fajny, nietypowy właśnie przez te kokardki, natomiast nie podoba mi się tutaj zbytnio i dekolt, i to, że jest taki tutaj szeroki. Znów coś Kremowego i ten sweterek znów jest milusi. Jest to taki typowy, prosty golfik, krótki, natomiast ma takie rozkloszowane rękawki. Myślę, że to mi się bardzo spodoba i będzie na mnie też wyglądać spoko, ale zobaczymy. To jest właśnie ten typ swetrów, który lubię, czyli takie milusie, krótkie, przylegające do ciała, więc jak najbardziej na plus. Jeśli chodzi o grubość tego swetra, to jest zdecydowanie cieńszy niż ten pierwszy. Ten pierwszy jednak był grubszy, natomiast ten jest cieńszy, ale wiadomo, przez to, że on też ma odkryty brzuch, to jednak w ogóle na zupełnie inną pogodę. Bardzo mi się podoba. Ja właśnie, o, uwielbiam takie swetry, dodatkowo te rękawy jak najbardziej na plus. Idziemy dalej, coś białego, tak jak te wszystkie swetry tak naprawdę bardziej wpadały w taki kolor kremowy, tak ten jest taki typowo biały. I to jest prawie ten sam sweter, co mam na sobie. Natomiast on nie ma, jak widzicie, rozkloszowanych rękawków. Też jest taki cienki, wydaje się być odrobinę dłuższy i też ma tutaj golfa. Jak myślałam, sweterek jest dłuższy niż ten poprzedni. Jest tak samo cienki. Dodatkowo on ma tutaj takie dziury na kciuk, natomiast ja mam tak długie ręce, że w momencie, w którym wkładam rzeczywiście ten kciuk, to już tutaj po szwie troszkę ciągnie, więc będę sobie nosić po prostu bez tego. Natomiast tak, o, wygląda całkiem spoko. Taki dość zwyczajny, ale jednak taki milusi. I to są takie swetry, które po prostu lubię. Chodzimy dalej i mam taki szary sweterek. On jest akurat z Romwe i on jest chyba identyczny jak ten czarny, tylko że jest szary. Dobra, myślałam, że jest identyczny jak ten czarny, bo rzeczywiście był taki sam. Natomiast ostatecznie zamówiłam troszkę inny i on się wiąże z przodu i jeszcze tutaj po bokach ma rękawki. O, i w momencie, w którym te kokardki są zupełnie innego koloru niż sweter, to w ogóle dużo lepiej wygląda. Te kokardki też się odznaczają. Sweterek jest inny, ponieważ on ma bardzo takie oversize rękawki, natomiast tutaj jest bardziej przylegający. Nie jestem pewna, czy to mi się podoba. I znów tutaj są te wiązania z przodu i ja wciąż nie jestem przygotowana do tego typu wiązań. Natomiast ogólnie jeśli chodzi o sweter, to jeśli chodzi o materiał, jest taki bardzo fajny, mięsisty, milusi, więc jak najbardziej na plus. A jeśli chodzi o kokardki, szkoda, że one nie są już zawiązane od razu, tylko trzeba je zawiązać, bo wydaje mi się, że dużo lepiej by to wyglądało, jakby po prostu były wiązane i by były po prostu, ta wstążka byłaby grubsza. Chodzimy dalej do czegoś kremowego i tym razem jest to taki sweterek w bardzo taki cienki splot, też taki golf, natomiast ja czuję, że on jest bardzo gruby. On w ogóle od środka ma takie futerko. Futerek bardzo fajny, taki prosty, zwyczajny, ale jednak mimo wszystko czuć, że jest to trochę lepsza jakość, mam wrażenie. Właśnie przez to, że jest taki mięsisty, taki gruby, porządny, ciężki, więc jak najbardziej ten golf mógłby rzeczywiście być trochę niższy, o, bo ja bym sobie go jeszcze raz podwinęła, ale tutaj potem już się robi taki gruby ten kołnierzyk. Natomiast ogólnie naprawdę spoko, bardzo taki basicowy, ale bardzo Łatwo będzie go wystylizować, no i dodatkowo właśnie to, że od środka jest to futerko, to sprawi, że naprawdę będzie Wam ciepło. I przechodzimy już do ostatniej rzeczy, która jest zestawem. Tutaj kupowało się górę i dół osobno i jest to taki dresowy zestawik z kryształkami. Dodatkowo on ma tutaj cekiny. I na dole są spodnie dokładnie z tego samego materiału, też takie tutaj z przodu mają kryształki i całe są cekinowe. Kupiłam to, bo myślę, że może będę w tym chodzić po domu, ale zobaczymy, czy nie będzie wyglądać z tymi kryształkami to wszystko tandetnie. I to jest wszystko takie bardzo duże. Tutaj widać na przykład po spodniach, że to jest mi bardzo luźne i gdzieś tam rzeczywiście opiera się mi po prostu to w biodrach, ale myślę, że dużo lepiej by wyglądało, jakby się mimo wszystko opierało w talii, więc to taki minus tutaj. Natomiast całość, no wygląda to ok. Nie wiem, czy jestem przekonana do tych kryształek. Tak jak lubię w ogóle ciuchy z kryształkami, z jakimiś takimi cekinami, tak połączenie typowych dresów z cekinami, muszę się do tego przekonać, ale raczej właśnie myślałam o tym zestawie jako takim zestawie, powiedzmy, po domu. Ja niezbyt chodzę w dresach, ja nawet po domu gdzieś tam lubię pójść w ładne ciuchy, w jakieś takie bardziej eleganckie. Dlatego pomyślałam, że może to będzie taki kompromis pomiędzy właśnie takimi ciuchami typowo eleganckimi, a właśnie taką wygodą typową do dresów, <laughs> więc postawiłam na dresy z cekinami, z kryształkami. Natomiast ogólnie wygląda to ok, jest to naprawdę wygodne. Natomiast no kurczę, te spodnie czuję, że one mi są tak luźne. I to by było na tyle. Bardzo podobały mi się swetry, zwłaszcza te takie z golfami, takie proste, krótkie, z długimi rękawami. To jest właśnie ten typ swetrów, które lubię, więc je sobie na pewno zostawię. Dajcie znać w komentarzach na dole, co myślicie o tych ciuchach z Sheina, o tych swetrach, no i co myślicie o tym zestawie. Czy sobie go zostawiać, czy jednak niekoniecznie. Jak zwykle wszystkie linki do tych ubrań znajdziecie w opisie na dole, tam też znajdziecie linki do wszystkich moich social media. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, pa!